Siema, siema, jestem ANTES, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale z nowej serii Minecraft z drewna i z kamienia. Czysty survival, nie ma co przedłużać. Plan na dzisiaj jest taki, żeby znaleźć cokolwiek i rozwinąć się. Także nie przedłużając, zaczynamy. Zacząłbym najpierw od czegoś takiego jak zebranie drewna. To ważne. Z tego co mi się wydaje, na podstawowe toolsy powinno być 17 cobblestone'a. O ile dobrze pamiętam. Robimy sobie tak. Siekierę. Łopatę. Może się przyda. I piec. No i by jeszcze na motykę starczyła, nie jest mi potrzebne. To. W poszukiwaniu wioski. Jesteśmy na twardej przestrzeni, więc raczej problem ze znalezieniem wioski nie powinno być, chociaż to też różnie bywa. Także mogę was poprosić o lajka, suba, ocenę tego filmu czy coś. Będzie mi niezmiernie miło. Jak się zastanawiam, czy niedobrym pomysłem będzie teraz sobie zejść do kopalni na chwilę. Zebrać jakiś, bo widzę tu węgiel. Zawsze coś będzie w razie co na przepalenie. Więc tak zrobimy. Później się zajmiemy resztą. Jeszcze przy okazji owieczki. Bo ona się przyda.
Przeczekać pierwszą noc to jest słowo klucz. Z tego względu, że po prostu znajdziemy coś lepszego pewnie drugiego dnia. Widzę świnki. I krowy. Chociaż krowy to mało, bardziej potrzebne niż te świnki, ale świnki też się przydadzą. Gdzie jest ta ostatnia krowa? Wesley's. Przepraszam. O, tu tych owiec jest. Dobra, 6 mi starczy. Na pierwszą noc. No, widziałem sawannę, ale czy mi jest potrzebna pustynia? Przydałaby się zawsze, ale na ten moment nie będzie to potrzebne. Tu coś jest w okolicy. Tam jest woda. Tam jest las. Tam nie wiem, co jest. A tam jest sawanna. Tam jest trzcina. Nie, zrobię łódkę. I polecimy na wyprawę łódką, bo będzie szybciej. To jest no. Płynę gdzieś. Nie wiem gdzie. Może ładne miejsce. Weźmie tą górę. By gdzieś w okolicach była wioska. Było to.
Może żyć nie umierać. Z takim oto widoczkiem kończymy dzień pierwszy. A, jednak nie kończymy. Z takim oto widoczkiem kończymy dzień pierwszy. O, witamy w dniu drugim. Wyprawa dalej. Może gdzieś kiedy... Nie no. Zjadli mi moją siekierkę. No zjadli mi moją siekierkę. O, tu jest. Oho. Widzę biom inny. I to dziwo nie jest pustynia. To jest to messa. Messa, bo tak się tam pięknie nazywa. Tam coś będzie. Jest wioska! Yo! Dziwo mi nawet stosunkowo długo nie zajęło ten. Znalezienie jej. Szukamy jej niecałe 9 minut. I też w ładnym miejscu ustanowiona, szczerze. No. Dżungla obok, mamy te góry ładne. Taka dolinka, że tak to nazwę. Nie będę narzekał. Rabujemy villagerów. Nie wiem, czy ci się to podoba, ale obrabowałem cię właśnie. Mam nadzieję, że nie obrazisz się za to. Dobra. Okej, no już wiem, że ty będziesz tu zamknięty. Jedź tu. Będę zadowolony. Dobry.
Klikam każde łóżko, jak się da. Tu nic nie ma. Jakiś... Siema. O Boże święty. Rzeczy. Dobra, to mi jest potrzebna reszta. Coś jest? Nie. To sensu. Muszę dwóch villagerów zamknąć. Ty tu jesteś? No to ty już stąd nie wyjdziesz. Coś jeszcze, ktoś gdzieś tu? Mam pomysł. Do domu! Do domu! Usatysfakcjonowałeś mnie, kolego. O. Jaki ładny domek. Dobra, mamy trzech villagerów zamkniętych. A reszta mi jest niepotrzebna. Łóżko. O, piętrowe nawet ma. Luksus. A. Go to nie wiem gdzie. No, czekaj. Mam spawn pointa. O kurde. Podoba mi się ten kanion, tylko nie podoba mi się zejście do niego tak w sumie. Czy to jest? Czy coś? Podoba mi się ten zombiak tu. Uhu. Akcja! Uhu! Jestem bo zombie. Dobra. Leży jeden. A, buduj się. O, no i siekiera.
Tu widzę wyjście, a tu widzę kolejne żelazo. Tylko ja nie wiem, czy ja chcę się po nie pchać tak szczerze. Tu coś jest? Nie. Idę tu. O, żartowałem w tył zwrot. Let's go w dół. Wychodzę stąd. Mi się tu nie chce siedzieć. Jestem zbyt leniwy na kopanie. Siema. Siema, Miruś. Wywalaj. Ja tu śpię. Sorry, że ci się do łóżka wdupcyłem, ale tak jakoś wyszło. Uciekam. Raz, dwa, trzy. Chodź tu. Dobra. Idzie Mirek. Jakoś jestem najlepszym graczem w Minecrafcie. Powinienem go pokonać. No jest siekiera. Po Mireczku. Czy tam jakkolwiek jej nie nazwałem. Siedzi. Dobra, mamy już pierwsze rzeczy. Zrobię sobie tarczę. Robię sobie kill off. Robię sobie siekierę. Na razie tyle mi wystarczy. Zrobię buty. Będę miał lepszą skoczność. Tu mi się podoba miejsce na dom. Mam już wyobrażenie, taki dom w górze. Tak w sumie nie wiem, co to jest w okolicy. Nie sprawdzałem. Jest jakieś zejście do podziemi. Jest żelazo. No, tu nic nie ma. Aha. Dużo tego żelaza. Nie wiem, co to w sumie jest. Idę na tą górę. Zanim to wrócę. Robię sobie crafting. Kiedyś się przyda. Ja się nie będę podbudowywać na tą górę. Tu coś jest. Oprócz zwierząt. Tak w sumie. W sensie, czego bym oczekiwał od góry, ale to też pytanie. Uuu. Podoba mi się ten kanion. Będzie trzeba go odwiedzić jeden dzień. Tak w sumie blisko jestem spawna. Jakby nie patrząc. Widzę coś. To jest cel tego odcinka. Tam trzeba zejść. O, nie trafiłem. Bled.
Ziu! Let's go! Nie mam łódki ze sobą. Tam jeden nie śmieszny. A taki problem to nie problem. W montażu zrobię licznik craftingu. Crafting numer 3. Będzie się po prawej stronie pojawiał licznik craftingu. Jak mi się to będzie chciało zrobić. Zawsze się przyda. Dobra, pora wrócić do wioski. Mi się nie chce tu łazić tak. Tej we ale tam mamy brzozę. Przynajmniej z tego, co widzę. A mamy resztę sawanny, która na pewno będzie do zwiedzenia. Bo tak. Mam ładną górę, w której prawdopodobnie powstanie mój domek. Kiedy? Nie wiem. No ładnie tu może być. Ta góra też jest swoją drogą ładna. Tu przede mną. Tu, tu. Ale to szczegół. Łe. No już jest za domem. Jest mój dom. Rozstawiłem sobie trzcinę. Przyda się na kiedyś. Będzie rosła. To co innego można w sumie robić. Gdzie zniknął? Dobra. Jest git. Dobra. O, gold. Mam cel. Łe. Dobra, siemano. Mireczek 2. I po Mireczku. Jest kwiatek. Dobra. Święta, święta i po święta, jak to się mówi. Jakieś ładne miejsce trzeba znaleźć.
W miejscu kulminacyjnym tej wioski, czyli na tym drzewie, jest tym, z tym ładnym widoczkiem, który jest ładny. Żegnam się z wami dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Kiedy? Nie wiem. I co? I siema.